Witam wszystkich słuchaczy. Ziobro na liście śmierci handlarza dopalaczami. Dziennik Rzeczpospolita donosi, że minister sprawiedliwości, trzej policjanci i prokurator znaleźli się na liście śmierci sporządzonej przez Jana S. W światku przestępczym nazywanego królem dopalaczy, diler miał zlecić zamordowanie Zbigniewa Ziobry, który przeszkadzał mu w biznesie. Minister miał zostać otruty albo wysadzony w powietrze poprzez podłożenie ładunku wybuchowego pod jego samochód. Podobnie mieli skończyć żywot trzej policjanci i prokurator. Wśród sugerowanych przez 28-latka sposobów na usunięcie policjantów miało być m.in. podanie im substancji powodujących zawał serca oraz zapaść krążeniową. Przygotowanie potrzebnych substancji król dopalaczy miał zlecić swojemu chemikowi. Śledczy informują, że miejsce pobytu Jana S. wciąż jest nieznane. Jak wyglądała walka z dopalaczami na przełomie ostatnich lat i dlaczego Ziobro przeszkadza w biznesie? Zacznijmy od tego, czym dopalacze są w rzeczywistości. Dopalacze znane są na całym świecie od połowy lat 80. Czym tak naprawdę są? Nazwa nie jest terminem naukowym, lecz potocznym określeniem substancji o rzekomym lub prawdziwym działaniu psychotropowym. Mogą być pochodzenia naturalnego lub syntetycznego. Występują w formie tabletek, kapsułek, proszku, suszu roślinnego i suszu grzybowego. Sprzedawane jako preparaty do usuwania rdzy, pochłaniacze wilgoci, lecznicze zioła wspomagające napary, sole do kąpieli, roztwory do mycia monitorów czy produkty kolekcjonerskie. Ukryte pod frapującymi nazwami, np. mocarz, plastelinka, wiśnia, green moher, mają na celu uśpienie czujności oraz obejście przepisów prawa o przeciwdziałaniu narkomanii. Po raz pierwszy społeczeństwo zwróciło uwagę na problem w sierpniu 2008 roku, kiedy w Łodzi rozpoczął legalną działalność pierwszy w Polsce sklep sprzedający nieznane dotąd szaremu gronu substancje chemiczne, do tej pory dostępne wyłącznie za pośrednictwem internetu. Od tego momentu na terenie całej Polski powstało ponad 100 sklepów oferujących specyfiki, które przyniosły ogromne, niemożliwe do konkretnego oszacowania żniwo. Czym tak naprawdę są przypominające działania narkotyków środki, po które zwłaszcza w okresie wakacyjnym sięga młodzież? Czym są substancje doprowadzające do kalectwa, a nawet śmierci?
O niebezpieczeństwie, jakie niesie za sobą stosowanie dopalaczy, świadczy powszechnie znany fakt, że środki te poprzez oddziaływanie na ośrodkowy układ nerwowy pozwalają wywołać efekty podobne do tych powodowanych przez twarde narkotyki. Zakończę krótko, zbliżają się wakacje, czas leniuchowania i wygrzewania się młodzieży na słońcu. Grille, imprezy i wyjazdy nad jeziora staną się codziennością. Zadbajmy o to, by młodzi z naszego otoczenia nie wpadli w sidła, które mogą odebrać im życie. Tylko tyle. I aż tyle. A wy co na ten temat myślicie? Czekam na wasze komentarze. Materiał powstał dzięki współpracy WPRAWO.PL. Link do całego artykułu znajdziecie Państwo w opisie. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia.